Hej, cześć! Nerdololo, mini shorty, część druga. Dzisiaj powiem Wam kilka słów na temat Greenland, czyli najnowszego filmu, chyba najnowszego filmu w roli głównej Gerard Butler. Miałem okazję na H B O to sobie nadrobić i od razu, kiedy mówię o Gerardzie Butlerze, przypomina mi się taka, nie wiem czy prawdziwa opowieść o tym, jak to dziennikarz w czasie wywiadu pyta pana aktora, e, czy to prawda, że ma tyle długów, które musi szybko spłacić, ponieważ nieustannie ciągle gra w shity movies. Na co pan Ga- e, George, pfu, Gerard Butler, niezrażony niczym, ze stoickim spokojem odpowiada: nie, nie mam długów, po prostu grałem w shity movies. Bardzo mi się podoba ta historyjka e, i jest to dobry wstęp do powiedzenia kilku słów na temat Greenland, ponieważ absolutnie, absolutnie nie jest to kolejny shit movies, w którym zagrał pan Gerard Butler, którego to imię i nazwisko jest już wyznacznikiem, stało się przynajmniej ostatnimi czasy wyznacznikiem shitty movies. E, zdecydowanie Greenland stoi na o wiele, o wiele wyższym poziomie niż cała trylogia kucharska, jak ja to nazywam, czyli wszystkie Olimpy w ogniu, Londyny w ogniu i te wszystkie rzeczy w ogniu, w których to Butler ostatnio grał, oraz inny film katastroficzny, czyli Geostorm. Przy czym tak notabene na Geostormie, mając pełną świadomość, że to jest shitty movie, dobrze się bawiłem. Oczywiście, tak jak mówię, z pełną świadomością, co oglądam. Tymczasem, wracając do głównego tematu, Greenland jest bardzo dobrym, bardzo fajnym, bardzo dobrze zrealizowanym filmem. Nie czymś wyjątkowym, wybitnym, które na lata pozostanie w naszej pamięci, ale absolutnie o klasę czy dwie klasy lepszym niż ostatnie filmy, w które miał przyjemność, zakładam, grać Butler. E, bardzo fajny film apokaliptyczny, <laughs> to jest dodatkowe nawiązanie, widocznie ostatnio się specjalizuje, bo Geostorm przecież też był filmem apokaliptycznym. E, przy czym bardzo fajna, niezbyt skomplikowana, ale dobrze poprowadzona historia rodzinna, która to rodzina staje się utrzymać razem, przeżyć i przerobić pewne traumy z przeszłości, a wszystko to w otoczce właśnie apokalipsy, która zbliża się do naszego świata, dotyka Ziemi. No nie będę was spoilerował, choć tutaj pewnie ci, którzy widzieli chociażby spoiler, yy, chociażby trailery tego filmu, to już główne wątki fabularne znają, bo tak jak mówię, tutaj fabuła nie jest super wyszukana czy skomplikowana. Dalej ogląda się to bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, miło spędza się, czy to wieczór, czy środek dnia, kiedy tam będziecie Greenland oglądać, ponieważ ja Greenland wam szczerze polecam. Naprawdę przyjemny, naprawdę fajny film. Nie rozumiem tych kilku negatywnych recenzji, które przeczytałem, które twierdziły, że to jest kolejny shitty movie z panem Butlerem. A absolutnie nie. Naprawdę jest to film warty obejrzenia. Nie rzuci was na kolana, ale naprawdę będziecie się moim zdaniem fajnie bawić. Dobrze zagrany. To nie są aktorzy oscarowi, po których będziecie ochali i achali nad ich grą aktorską, ale to są solidni, porządni aktorzy, którzy naprawdę potrafią zagrać role im przypisane, role im rozpisane i robią to w dobry, solidny sposób w tym filmie. Także Greenland serdecznie polecam.
Okej, to to z mojej strony wszystko, w końcu to mini shorty i ponieważ nagrywam to yy, w poniedziałek, a już w środę, na co Was serdecznie zapraszam, czyli trzynastego, będzie ostatnie moje podsumowanie poprzedniego roku, tym razem zestawienie najlepszych gier komputerowych, w które grałem w dwa tysiące dwudziestym. O dziewiątej rano będzie na kanale i na to zestawienie też Was serdecznie zapraszam. A teraz trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!